Tu mamy scenę największą w powiecie, gdzie nawet Mazowsze będzie mogło <laughs> wystąpić. Pomieszczenie szatniowe myśliwca Tuchomie.
Jakichś piasków z budowy prywatnych nie będzie pan tu woził.
Nie, <laughs> na pewno nie. Wszystkich zidentyfikujemy, tych, którzy będą rozrabiać, więc całość kosztuje 14 milionów złotych, z czego około 10 milionów to są środki pozyskane z różnych programów rządowych.
To jest kilka inwestycji, ale najdroższa jest chyba Olimpia.
Tak, Olimpia kosztuje 5 milionów 800, łącznie z wyposażeniem, z parkingami. Jest też fotowoltaika z pompą ciepła, czyli też są elementy tutaj ekologiczne. Potem jest boisko, 3 miliony 700, ogrodzone panelami. No i ten budynek sportowca też 3 miliony złotych. Do tego jeszcze udało nam się pozyskać ostatnio środki z programów dotyczących renowacji orlików. No i tutaj też bieżnia będzie jeszcze odnawiana, nowa w zasadzie nawierzchnia będzie niebieska, tak sobie tutaj sportowcy ustalili. No i zaplecze też sanitarne na Orliku będzie remontowane.
My tu mówimy o sporcie, ale hala Olimpia to nie jest tylko sport, to będzie też hala widowiskowa podobno, tak?
Tak, to ma być obiekt wielofunkcyjny.
Wydarzenia.
No my tutaj w Tuchomiu mamy salę gokowską taką na piętrze, gdzie około 150, maksymalnie 200 osób może jednocześnie na niej przebywać. I nam brakowało też trochę takiego obiektu, który mógłby też służyć do takich bardziej masowych imprez. I ta sala, poza oczywiście głównym tutaj sposobem wykorzystania, to będzie sport. Natomiast jak będzie taka potrzeba w sobotę czy w niedzielę, będzie tu można organizować też różnego rodzaju widowiska. Będzie duży ekran, scena, no i też widownia na szczycie części tego budynku na 100 miejsc. No i oczywiście na samej sali będzie można też, dzień dobry, ustawiać krzesła, więc tą widownię będzie można zrobić, więc największe imprezy w gminie będzie można tutaj organizować.
W Bytowie burzą Dom Kultury niebawem.
Być może mieszkańcy Bytowa, czy też władze Domu Kultury będą chciały skorzystać tymczasowo.
Tak, no będziemy też organizować na tym terenie duże imprezy latem, ponieważ warunki tutaj umożliwiają coś na wzór dni studzienic na przykład, na których no, tych osób goszczących, korzystających mieszkańców zjeżdża się z całego powiatu, więc tutaj też będziemy mieli takie warunki, żeby jakieś takie bardzo duże imprezy też masowe o charakterze takim promocyjnym, turystycznym organizować.
Pójdziemy, zobaczymy, co pan tam zbudował.
Tak jest.
Wchodzimy do domu sportowca.
Jesteśmy w trakcie wyposażania. Tu już część urządzeń stoi. Mamy tutaj w Tuchomiu klub siłacza w ramach GOK-u, który wykorzystuje mniejsze takie pomieszczenie w szkole i oni mają się przenieść właśnie tutaj do tego miejsca.
Czy to siłownia będzie po prostu?
To będzie siłownia, tak. Tu są specjalne maty, które powodują, że te ciężarki czy coś, no bez jakby problemów, jak spadną, nic tutaj nie uszkodzą, nie? No tutaj jest zaplecze osobne dla tej siłowni, a tu z kolei jest zaplecze sanitarne dla mieszkańców. Osobne jest dla pań, osobne dla panów, z osobnym wejściem również z zewnątrz, czyli to będzie funkcjonowało raz, będą zamknięte tu jakieś rzeczy, czy osoby korzystające z siłowni, ale też z drugiej strony dla innych mieszkańców.
Czy toaleta publiczna po prostu.
Tak, tak, tak. No tutaj przebieralnia, wszystko co potrzeba dla tych siłaczy.
Dobrze.
Nie? To jest korytarz, który będzie obsługiwał zarówno tą część tutaj zaplecza sportowego, jak również tą budowaną halę. A tu mamy Pomieszczenia animatorów sportu
Czyli tak, a tak naprawdę klubowe myśliwca Tuchomie, tak?
klubowe i też Tomka Gruby, tutaj naszego animatora sportu. Natomiast w czasie meczów, no to tutaj będą korzystać z tego pomieszczenia sędziowie. A tu mamy pomieszczenie szatniowe myśliwca Tuchomie.
A tu już królestwo piłkarzy.
Czyli takie, jak mają zawodnicy ekstraklasy.
Wygląda jak reprezentacja Polski.
Tak jest.
Pomieszczenie dla reprezentacji Polski.
Tutaj do symulacji również ustawienia zawodników, też możliwość korzystania z multimediów.
Czyli tu mogą strategię na mecz opracowywać.
Tak jest. No i tu obok zaraz prysznice, sanitariaty w bezpośrednim tutaj położeniu obok szatni.
Teraz, żeby tylko awansowali do jakiejś przynajmniej czwartej ligi.
Nie, lepiej niech nie awansują, bo to za dużo kosztuje.
Koszty.
<laughs> Poza tym przyjeżdżają wtedy ci różni tacy dziwni kibole. Tu mamy scenę największą w powiecie, gdzie nawet Mazowsze będzie mogło <laughs> wystąpić.
Czyli jaki jest plan? Występuje tutaj zespół, na przykład Mazowsze, a widownia na boisku?
Tak. Na boisku, tak.
A nie ma zagrożenia, że będzie murawa zniszczona na przykład?
No nie, no tam nie będziemy stawiać jakichś obiektów, tylko publiczność, nie? Bo do imprez będzie wykorzystywana ta bieżnia i z Polbruku ta tutaj część, gdzie jakieś kramy czy inne rzeczy to będą w tym miejscu rozstawiane. Natomiast no, na same boisko nie będziemy wpuszczać nikogo z jakimiś pojazdami czy czymś takim, nie? Tylko ewentualnie mieszkańców na nogach, że tak powiem.
No, błota na pewno nie będzie, będą mogli w wygodnych warunkach obserwować koncert.
No.
I też dobre miejsce do wygłoszenia orędzia do mieszkańców gminy, jeśli by tu się zebrali wszyscy.
Tak jest.
Tu pod spodem z kolei jest takie zaplecze magazynowe na ten różnego rodzaju sprzęt, nie? I jest właśnie ta pompa ciepła, te wszystkie urządzenia, nie? No jest to w jednym kompleksie, więc całymi rodzinami można tutaj przychodzić, każdy znajdzie dla siebie coś fajnego. No też staraliśmy się, żeby to wszystko było tak solidnie wykonane, czyli jest miękkie podłoże wokół tych urządzeń zabawowych, są ławeczki, są kamery, nagłośnienie, także no jest też taka infrastruktura, która tutaj powinna zapewnić bezpieczeństwa przy tych imprezach dużych, no, właściwe nagłośnienie. To jest trawa z rolki, która tutaj 2 tygodnie temu była rozkładana. Jak widać, trawa już rośnie, bo są odrosty i też korzenie wiążą się już z gruntem, także jeszcze w dobrym czasie zostało to tutaj położone. No to jest taki dywan z prawdziwego <laughs> zdarzenia, 2,5 centymetra grubości. No my chcemy podpisać umowę z firmą na pielęgnację. Tak robi wiele teraz gmin. To nie są też jakieś tam duże koszty, bo to około 30 tysięcy miastko między innymi za to boisko, za jej pielęgnację do tego startu tyle płaci. I my też mamy już tutaj ustalenia, że chcemy w tym też kierunku pójść. Nie?
Jakichś piasków z budowy prywatnych nie będzie pan tu woził.
Nie, <laughs> na pewno nie. No, będzie tutaj na stałe zamontowane nagłośnienie, które będzie znajdowało się na scenie i również na tych tutaj bocznych lampach, tak żeby cały ten teren był nagłośniony. Tutaj będą odbywały się mecze, więc będzie komentator tutaj relacjonował. No i też w przypadku różnych imprez masowych też to nagłośnienie będzie wykorzystane. Jest tutaj też monitoring na całym tym terenie, ponad 40 kamer docelowo tutaj będzie, także no wszystko będzie monitorowane. To po prostu zwiększa bezpieczeństwo.
No, czyli kibice na meczach nie powinni rozrabiać.
No nie powinni, bo wszystkich zidentyfikujemy, tych, którzy będą rozrabiać, więc nie będzie bezkarności. Ukończyliśmy całkiem niedawno rozbudowę żłobka. Żłobek 6 lat temu, ten budynek główny był wybudowany, ale tu już nam brakowało miejsca. Mieliśmy tutaj 25 miejsc, natomiast dzieci chętnych było więcej, więc zwiększyliśmy jeszcze o 8 miejsc. Natomiast w roku bieżącym udało nam się pozyskać środki z Ministerstwa Rodziny na taki specjalny plac zabaw dla tych maluchów. Jest to bardzo dużo zieleni, no i też specjalne urządzenia właśnie dedykowane dzieciom tym bardzo małym, które no, dodatkowo są wykonane z drzewa rubinowego, takiego specjalnego drzewa, które nie pęka, które ma większą żywotność. Wszystko jest na jednym poziomie, w bezpośrednim sąsiedztwie z salami, z których korzystają nasi mali mieszkańcy. No,
Ilu jest małych mieszkańców w żłobku w Tuchomiu?
33.
33. To się nie zmieni na razie.
Mamy pełną obsadę, odkąd żłobek został uruchomiony. Najpierw było to 25, a teraz 33 trzech maluchów.
Pokażmy z bliska to drewno rubinowe. Wie pan w ogóle, o co chodzi z tą nazwą rubinowe? To jest nazwa producencka jakaś, czy to jest nazwa naturalna?
Nie, to jest rodzaj drzewa, tak.
I faktycznie nie pęka, tak?
Tak.
Czyli nie ma problemów jak z niektórymi drewnianymi placami zabaw, że one się rozpadają po paru latach.
No, nie powinny, <laughs> dlatego że jeśli nie nastąpi tutaj jakby rozszczelnienie tego elementu drewnianego, to do środka wtedy nie powinno wnikać wody czy jakieś atmosferyczne rzeczy i jako całość ona powinna dłużej przetrzymać.
No, czyli plac zabaw na lata.
Tak.